Cześć wszystkim. Jak widać, na drugi dzień woda już jest praktycznie przezroczysta, jeszcze trochę tylko pyłku widać. Takiego pływającego, niedawno jeść dostały. Ale to zniknie, bo jutro już dostanę nowe gąbki do prefiltra i je zamontuję i to wszystko będzie elegancko bez tego pyłu. Jeżeli chodzi o to akwarium. Troszkę tutaj zamierzam też jeszcze to prze pozmieniać, przeremontować to troszkę. <clears throat> Roślinki, jak widać, od, odżywają. Dzisiaj jeszcze muszą makro dostać.
Nie pośpiesz drogę. Porozmawiamy wewnątrz.
Później jeszcze mikro to jest ten w tabletkach, ale niedługo będę musiał kupić i też dodać.
Widziałem śmierć Moon o jedenastej. Co tam mamroczesz, padre? Pani McCarthy widziała tu wiele
No i co tam jeszcze tutaj? No będzie troszeczkę to zmienione.
i Cecilię.
No i nie za mocno.
Żadne z nich nie może być zabójcą. Rób tak dalej, a dostaniesz awans do W O. W O? Wydziału Oczywistości.
A w drugim akwarium będę w sobotę sprzątał i tam wtedy zobaczycie, jak to wszystko się no, wygląda w tej chwili. Zobaczcie, to drugie akwarium wygląda w tej chwili tak, jeżeli chodzi o drugie akwarium. Gumików jest pełno, troszeczkę weźmiemy je tutaj. Tak, żółtka zostawimy, takiego samczyka, jednego zostawimy tego samca tutaj ładnego. Ten ma taką samą płetwę, to już wylatuje. Ten pomarańczyk też wyleci. Ładny żółtek zostanie. Ten prawdopodobnie. Te samce wylecą. Samic więcej zostawię. Trochę tu będzie posegregowane. Trochę nie będzie tych gubików. Trochę mniej będzie. O połowę przynajmniej. Będę zostawiał teraz samice, a samce powyrzucam. I to są za dużo tego towarzystwa i już. I przeselekcjonujemy tu trochę to.
Się później wybarwią i będą inne też te samczyki. I coś nowego będzie trzeba dokupić o innym kolorze i kształcie, jeżeli chodzi o samce. I jedną samicę inną. Dlatego, żeby to się pomieszało z powrotem i wyszły inne te. No ale jak samców większość wyrzucę, to tutaj będzie i tak yy, wtedy inaczej. No, jeżeli chodzi o te gubiki. Niestety, za dużo tu jest samców. W stosunku do samic dwa i za dużo już tych ryb tu jest. To trzy. Ale tak już to skrócę, to z nimi zrobię porządek. No dobra. To się ma wszystkim. I na razie.